Dobrze, witam was jednak bardzo serdecznie w jednym odcinku z Amonga. Udało nam się zebrać ekipę, także cudownie. Możemy zagrać sobie. Jesteśmy crewmate'em tym razem. Fantastycznie. Zaczniemy engine roomie. Main hall, dobra, mamy tutaj taska. Troszkę zacząłem mapę lepiej ogarniać, mam wrażenie. Wyrzućmy śmieci. Dobra, wyrzuciłem na szczęście. Showersy. Dobra, już się zgubiłem. To był cyjanowy. Dobra, okej, naprawiłem tego. Prysznic. Spoczko. Dobra, to mapa jest serio za duża na taką liczbę osób, ale przynajmniej gramy z ekipą, więc będzie fajniej, mam taką nadzieję przynajmniej. Komsy. Dobra, tutaj Wasal jest. Spoko, tu cockpit jest. No. A cockpit ustawiłem dobrze. Unicorn tego niby download robi. Nie, tutaj nie przejdę. Dobra, przejdźmy tutaj do kitchena, kabelki. Furia, to pewnie zasięgu szukał. Viewing deck, dobra, tu mam download. Także zrobimy ten downloadzik sobie. Dobra, zmienimy w ogóle też kolor mojej lampeczki cudownej. O, czekaj, viewing deck mam. Jak to ten task działa? Perfekt.
Krążek.
Zabili rodzeństwo.
Że znalazłem żółtego, nawet nie wiem, jak się nazywa ta miejscówka.
Jakiego?
Masz tego. Masz na samym dole.
Żółtego.
Wasal, to ty jesteś żółty.
Wasal, ty znalazłeś Furiata. Masz na dole lokalizację, gdzie dokładnie jesteś.
Tak, to nie patrzyłem.
Żeby sobie odpalić na drugim ekranie mapę.
Masz na dole lokalizację dokładnie, gdzie jesteś. Masz napisane.
Ale ja nie mam.
Nie no masz, ja mam na przykład viewing deck.
Jak już ma otwarty tablet.
W każdym razie przed tym widziałem Aragorna i mnie nie zabił, czyli chyba...
No, dokładnie, ciebie też widziałem.
Albo miał kill cooldown.
No nie, chyba, no. Nie,
Dobra, ja jestem w kiblu ogólnie, po prawej na końcówce prawej tej <clears throat> prawej części, to long.
<laughs>
Gdzie byłeś, Fabian?
Ja? Układałem jakieś kurwa w jakiejś bibliotece te teczki jakieś dziwne. I niedawno wyszedłem stamtąd. Dobra.
Bo moja Patka tam przepycha te rury i to jest takie no safe, można powiedzieć, że to jest legit. Aragorn chyba jest legit też, bo mnie nie zabił wtedy, więc...
Obstawiam zbroję.
Kto to jest w ogóle unicorn?
Blaku.
Blaku.
Blaku, dobra.
Blaku jest cicho, on jest.
Się nie odzywa w ogóle.
Nie.
Się nie odzywasz.
Bawię się w Tinder. Ja robię uploada.
Pamiętaj, Uber jest lepszy niż Tinder.
Słucham?
Uber jest lepszy niż Tinder.
W Uberze to mogę ja robić, czy co?
A Lazy Pig to kto to jest?
To ja.
To jest Kacperek.
Okej, dobra.
O czym wy gadacie?
No o nikach.
Naprawdę nie obchodzi was, że jeszcze ja nie żyję?
Shiro, cicho.
Ogólnie chciałabym powiedzieć, że nie widziałam nikogo przez całą grę.
Duchy i Shiro głosu nie mają.
Ja widziałem tylko Fabiana.
No bo jak ty przepychasz kibel pół godziny.
A jak Patka robiłaś taski?
No teraz przepycham kibel, a wcześniej wpływałam pin do karty.
Tak, i raczej...
Pierwszego taska miałam... Ej, już nie pamiętam, co robiłam.
No.
A, ubierałam jakiegoś ludka.
Ale opowiadała długi czas o tych kiblach, czyli raczej to robiła, więc legit chyba będzie. Bo podejrzewam, że to jest...
Ona tam gówno robiła.
Dokładnie.
Patka do końca rozgrywki utknie w kiblu, co nie?
Ja podejrzewam Blacka albo Lazy Pig.
Dla mnie Blacku czysty raczej, Lazy Piga.
Może chyba mam mycie.
Chyba że self-report, ale to by mnie zabił. A jednak ski.
Jezu, cóż tu się...
Dobra rozbieżność.
Co się stało, Patka, z twoim...
Ale na szczęście światła są wyłączone.
Nie wstawiała dawno premium contentu, no.
Dobrze, ciekawe. In hall. Okej, tutaj kabelki mam. Dobra, włączyłem może łaskawie światło. A, jest włączone, dobra. Szybko, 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 żeby nie tego. Lazy... Kurwa, czekaj, gdzie tu się chodzi, dobra. Lazy Pig, dobra, tutaj Brig. Asal.
Chyba jebany debilu.
Co to zrobiliście?
Aragorn, o chuj ci chodzi?
Co?
Też miałem to zrobić.
Jezu, dał sobie
W sensie, no wiecie, no bo jest tutaj dwóch impostorów i <clears throat> można byłoby S przegrać.
To jest Kirito, ja wam mówię. Bo zaczął się tak dziwnie śmiać, bo powiedział: Aragorn, co ty robisz?
No kurwa, jest fajna rozmowa.
Albo to jest albo to jest-
Słuchaj, jest fajna rozmowa.
Ja jestem teraz koło Aragorna.
Elegancko. I co, i mam się płakać, kurwa? Jestem, dlatego jestem...
To no, jakiś kurwa wyfurany jesteś ćpunie, nie załatwię ci
Słuchaj,
Wykonywałem przez chwilą ten kod do wpisywania. Po prawo od zaraz tego przycisku.
Ja właśnie zacząłem burgera sklejać, no.
Sklejasz mu pizdę.
Najpierw musiałbym ją mieć, tak jak ty.
Ty no, w sumie kurwa. Nie obracaj bardzo, okej?
<laughs> Co to kurwa było?
To komu tam
Ej, bo każdy tutaj gra pierwszy raz tą mapę, tak?
No ja już troszkę grałem.
Tam jest burger do sklejenia, czyli Fabian może być czysty.
No jest burger.
Bo by nie wiedział, że to jest. Więc dalej zostałem, że to jest albo Blacko, albo Lazy Pig.
Ja ogólnie też byłam tam, gdzie są ubranka i że trzeba manekin ubrać.
Ja łapię zasięg na dworzu.
Chwila, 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 czekaj, czekaj. No jeszcze raz, Blacku.
Łapię kurwa zasięg.
To
Kurwa zasięg.
Tak, ustawiłem na perfekt i jakiś cymbał wcisnął przycisk.
O, to ja ten cymbał.
Zaraz miałem iść kurwa na mosty.
No ale dobra, tak czek musimy kogoś wygłosować, no bo no, przegramy.
To jest Keritos, jak chuj, albo Patka.
Nie no, Patka z tym kiblem.
Dobra, Słabego burgera skleiłem.
jest taka legit się wydaje.
Słabego burgera skleiłem.
Że Lazy Pig to jest.
Ale nie musisz mnie przez to podejrzewać.
Zacznij się normalnie zachowywać.
Patka siedzisz cicho?
Jakoś dzisiaj nie mogę. Dzisiaj mam jakiś taki dzień.
No, ja nic nie
Nie słychać ci było, no to nie wiem czy... Aha, myślałam, że...
Czyli Patka jest impostorem.
Nie jestem.
Czyżby historia z kiblem była fejkiem?
Głosuj.
Ja jeszcze nie przepchałam
Nawet
A.
kibla.
Działa Patka o pierwszy raz.
No to ładnie.
Nie, to musi być ten kibel.
To niezłe głosowanie, dobra. Weźmy Cargo Bay może. O, mam taska tutaj nawet, super. Kabelki, cudowne moje ulubione. Ktoś zgasił po raz kolejny światło. Nie wiem czemu tak szybko i bardzo szybko je naprawia. Ech, pyk, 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 pyk. Można się to w ogóle naprawić w dwóch miejscach. No, sami widzicie, że ta mapa jest kurwa ogromna. Rekordsy. Dobra, mogę iść na statek i tam też... Pójdę, dobra, to trzeba spację nacisnąć. Kurczę, tam też mogłem chyba... Ajajaj. Duży błąd tego zawodnika. No mniejsza, tutaj mam taska tak czy siak, więc... Pójdziemy. No przycisku nie mam, więc no w razie W jest przyps. Karta 55 191. Proszę bardzo. Przycisku już nie mam niestety. Dobra, zjedźmy sobie windą w dół. Idźmy tutaj. Keritos! Dobra, poleruję tego.
Ale naprawdę,
Easy.
No super.
Naprawdę nikt nie wcisnął kolejny przycisku, żeby wywołtować?
No, ale akurat te dwie osoby, na które głosowaliśmy, mieli remis.
No ktoś zagłosował tego, no.
Patka, nie zagłosowała.
Ale miałam zawał, jak wyście głosowali i tak, dwóch na... Jeden powiedział, że Queritos, wy mówiliście, że na mnie i ja takie cholera, głosować na siebie, bo ja będę miała jeden, czy na Queritosa, bo Queritos będzie miał jeden i takie, dobra, udało
Seven, chodź.
A to wyszło 2 na 2.
się. No, się udało.
No, to było piękne.
To się.
Why don't pierdoling?
No jak ktoś ma problem z jakimś taskiem, no będziemy mieli, no. Albo to na meetingu, no.
Jezu, stary, no to
Dobra, no kolejna misja, kolejne tego zadanie. No strasznie długie jest to ładowanie tej mapy, no sami widzicie. Po raz kolejny crewmate. Przegraliśmy przez głupie głosowanie, oczywiście, ja zwróciłem dobrze uwagę. Dobra, zacznijmy Brigu może teraz. Zaczynamy z Sevenem oczywiście, fantastycznie. No, co jest? No. No, co jest z tym? Dobra, Jezus, no, nie mogę tego wcisnąć. Masakra, no mniejsza. Udało nam się. Więc... No, naprawdę.
No przepraszam, no zobaczyłem, że Patka leży.
Ej, bo Patka była w kuchni, prawda?
Nie.
Nie.
Ja byłem w kuchni.
O, teraz mi się wyświetla nazwa.
Ja byłam w kuchni.
Wiem właśnie, więc się zastanawiałam. A, dobra, to mi się pomyliło.
Mi się wyświetla nazwa.
Nie, bo miałam wrażenie, że Shiro.
Bym popytał, słuchaj, bym popytał, kto gdzie jest, ale no.
Nie, Ja dopiero do security dobiegłam.
Podałem sobie burgera, kurwa, z podwójnym mięsem i z pomidorem, więc polecam.
A cebulka też była?
Jebać cebulę.
Nie, właśnie nie.
Cebula jest zajebista.
Ja widziałam tylko Wasala, który właśnie robił burgera i Yuki, która pobiegła do Weaponsów i później wróciła na
Ja właśnie nie widziałem
Ja pobiegłam robić uploada, a wcześniej wyrzucałam jeszcze śmieci, w sensie wyciągałam.
kuchni.
Może po kolei kto gdzie jest, zacznijmy od tego.
Ta, a to <laughs> no, uważaj, bo
Od góry.
To okolice kuchni.
ktoś będzie wiedział.
Na podejście.
To widziałem Shiro.
To ja...
Taki się przesuwa od lewej do prawej.
Ja jestem w łazience, te ręczniki zbierałem.
A ja myślałem, że kibel przytyka.
Ja robię download w Engine Roomie, widziałem tylko Sevena i w ogóle to jest zrąbane, bo tylko przez jeden pikseloza musiałem kliknąć, żeby odpalić ten download i nie zdążyłem go <laughs> zrobić jeszcze XD.
Przepraszam.
Spoko.
Nie wiem. Łopatkę znalazłem tam, gdzie się coś się nazywa Cargo Bay.
Okay, lazy.
Czyli czyli to jest prawa strona. Nie mam.
No. Gdzieś od elektryka, jak się trochę odbiega.
Kurwa.
Lazy pig.
Przesuwałem suwaczek. U kogo słyszę przegłosy?
Ja, tak jak mówiłam, byłam niedaleko Shiro i kuchni. Tylko ja pobiegłam na lewo pobierać pliczek, a wcześniej jeszcze w kuchni wyrzucałam śmieci.
No i żółty wstał.
Seven.
Wyczyściłem kryształ i pobiegłem w dół.
Dobra, no to skipujemy na razie.
Aragorn?
Ja robiłem download w Engine Roomie.
A, to ty powiedziałeś.
A Kerito nie widział, kto zabił?
Nie mówiłem, kto zabił, bo nie wiem, kto zabił. Ciało zależało po prostu.
A, myślałem, że
Po prostu to był szybki głos.
Ja bym zaskipował na
Ale najbliżej ciała będzie Furiat, tak jak
No i Querito.
No i self-report, nie?
No i ja jeszcze, może
Bo to najszybciej.
I self-report, okej,
No.
Może
no dobra. Nie, to tylko chciałam się upewnić.
Furiat.
nie?
Czemu ja mam reporta?
No masz pana.
Profilaktycznie.
Ale Patka nie ma.
Czyli to Furiat.
Jestem w szoku, już
Pan.
Nie, to nie ja.
drugie nie ma.
Dobra, skipnęliśmy, nie wiem, wziąłem te taski zrobić. Zacznijmy może w kuchni. O, trochę tasków tu mam. Armory, dobra. Wszystkie bronie odłożymy. Wiem, jakiś sabotaż jest, ale na razie to olejemy sobie elegancko. Odłożymy te bronie, super.
Dobra, dwie bronie weźmiemy. Czy ktoś może to naprawić? <clears throat> No i naprawi nikt tego, no co za dzbany. No Jezus. No. Kurwa, no ja nie umiem pochodzić po tej mapie. Dobra, walić to zresztą. Czy ktoś naprawi to łaskawie? No. No nie, no nie wierzę, że kogoś zabili na pewno. <clears throat> O!
O kurwa chodzi.
No trzeba kod wpisać.
Powódź uratowała dom przed pożarem.
Blaku, czemu poleciałeś za mną? Ja pobiegłam w złą stronę.
Ja nie wiedziałem, co robić, kurwa.
Nikt nie wiedział, gdzie ma zapierdalać, to chodzi.
Ja sobie wykonywałem taski, takie pewnie ktoś to ten zrobił, no ja tak
Ja nie mogłem. Ja miałam problem w ogóle otworzyć te drzwi tą kartą i
Firo, gdzie jesteś?
Po lewej stronie w ogóle i powinnam się wrócić.
W którym miejscu?
Dobiegłam do tych ludzików takich.
Ludzików takich.
No to się przebiera. A ja w ogóle nie
takich, co z tymi są, nie?
Ja za już to zapierdalałem.
Ja tam widziałem parę osób.
No i teraz już wybiegam stamtąd, bo mi w ogóle pokazywała strzałka na task, który już powinnam zrobić, nie?
No dobra,
No ja zrobiłem ręczniki do tego kosza, wrzuciłem, no i później Nie, bo przedtem pozbierałem je, ale jeszcze
Znowu? Aha, tak. No tak, bo to długo trwa trochę.
No i później leciałem ten alarm zrobić, nie? Tylko nie wiedziałem gdzie.
No my najpierw byliśmy z Blackiem przy tym. Kto tam był na tym prawym?
Było.
Kerito, nie?
To ja. Ja byłem przy tym po drabince, jak się schodzi.
No właśnie, no my najpierw tam byli i biegliśmy dookoła i nikogo nie mijaliśmy.
Ja tam byłem w tej drabince
chyba. Dobra, Aragorn?
No ja napisywałem kod w tym tak zwanym caproomie, tam był Wasal i ktoś jeszcze.
O, tak, to jestem z nim, bo nie pamiętam z kim byłem.
Mała drobna... No ja byłem tam właśnie.
Tak, Kerito też był.
Ja na początku się ruszyć kurwa nie mogłem, nic mi nie reagowało.
Widziałem to, że nie mogę się ruszyć, no robiłem ten dokumenty.
Dobra, na 7 jeszcze skip.
No, zresztą krzyczałem Black.
A gdzie w ogóle ciało?
Ciało jest zaraz przy tym... Pod meeting roomem, jak jest ta drabina. Jak jest to...
Jest meeting room?
Jak jest to przechodzenie...
To jest meeting room.
Jak jest przechodzenie przez tą kładkę taką latającą.
Na samej górze.
Czyli co, pod drugim tym?
No.
Widziałem tam 4 osoby w ogóle na tym, na adminie.
A my tam chyba byliśmy, nie?
Jest admin.
A w Hide and Seeka to tutaj impostor by kurde prawie nie dał rady. Kurwa,
No.
Trzeba byłoby grać.
przecież tu się tak można...
Gdzie jest admin?
Tak się można tutaj pokitrać, że to jest cyrk.
Tu nie ma jako tako admina. Jest w kokpicie jest tego.
Seven, jak widziałeś?
A jakie by były emocje
Jest admin room.
Gdzie?
dla crewmate'ów?
Znaczy no, ten panel adminowski jest w kokpicie.
On się, no. I są też kamery w tym, gdzie one są, w medycznym?
Security.
Security.
Security, bo
A, jest security, dobra. No.
Ten admin właśnie, byłam ciekawa, gdzie jest admin. Nie wiem.
Dobra, skip.
Trzeba się pobawić w Maraimaro.
Ja dałem skipa, no.
Ale ten, to nie będzie chyba Seven, bo przecież mógłby zostawić licznik.
Ewentualnie chce z nami na
No.
Ty wiesz, Seven lubi liczniki.
No ale gdzieś jakby to eksplodowało.
Seven lubi kamery.
Miałem pewniaka że to nie jest Kacperek, no bo akurat...
Dobra, kurczę, nie wiem jak tam działają te taski, to trzeba naprawdę pamiętać. Engine room, dobra, engine. O, tu mam. No, no naprawdę. O! Czemu to jest takim jednym pikselozie, naprawdę? Jest tylko w takim jednym pikselu, to tego nie rozumiem. Czemu to jest tylko w takim jednym konkretnym pikselu? No dobra, udało mi się. Więc mniejsza, dobra, viewing deck. Nie wiem jeszcze chodzić po tej mapie, też jest troszkę problem i to zauważyłem. Sandra, tu mam task. Czekaj, gdzie jest ten task? Dobra, kabelki tu są przecież. Furia jest dla mnie clear. Więc Furia to bym nie podejrzewał. Wasal dla mnie chyba też. Kerito nie wiem, fejkowałby tutaj? Nie, Kerito by to nie fejkował tego. Kurde, masz dwa taski w meeting roomie, to jest przypał. Troszkę. No to Shiro ładnie. Wyskoczyła. Kurde, te taski też są tak porozbijane. No, znajdź mi zasięg. Halo. O. Dobra, no good jest chociaż. O, perfekt, pięknie. Dobra, <laughs> problem jest teraz taki, że tu...
Dobra, natknąłem się na Blacka, akurat jak uciekał od ciała.
Co? Jakiego ciała?
Tego, co zabiłeś, Wasala.
No, tak średnio układałem
Furiata widziałem na kamerach, robił taski normalnie, więc Furiatowi mogę zaufać.
Seven, gdzie jesteś teraz?
Kałacha zasadzałem, a teraz śmieci chciałem wyciągnąć z kosza.
Dziękuję, Sevenie, mój bracie.
Seven, gdzie jesteś?
No. Jestem nad tym pokojem z broniami.
Ja zaraz przyjdę.
No bo ja widziałam czarnego w kuchni.
No ja wybiegłem z weaponsów, tak. byłem tam, Tylko ja się
Jesteś pewny, że to był czarny?
Tak.
tam od razu, ja tam nie przebiegałem do góry nawet.
Zaraz nad wejściem do weaponsów jest ciało, a Blacku przed chwilą odbiegał od tego ciała.
Ja nie odbiegałem od ciała, odbiegałem z
Oj.
Ale on biegł do góry właśnie.
weaponsów, układałem się kurwa
Przepraszam. Zobaczymy, z tego wyjdzie z głosowania.
i teraz śmieci ciągłem.
Ciągnął śmieci. Tak było.
Furiat robił taski na kamerze. To widziałem.
No to nie wiem, zgubłam.
Widziałem jeszcze Wasala, którego też chciałem mieć jako pewniaka, ale zginął.
No i znalazłeś go.
I wtedy by mi pasowało, że byłby Blacku z Shiro.
Czemu?
No, a bo w pierwszej rundzie, no podobno Blacku biegł za tobą, a odbiegaliście od ciała wtedy.
Co?
Tak powiedziałeś,
Co?
Kurwa pierdolisz w tym momencie?
że biegłem akurat za Shiro. W poprzedniej rundzie.
Nie, powiedział, że biegliśmy na alarm i on powiedział, że
Powiedziałeś w pierwszej rundzie.
Pierwszej, no.
biegł za mną. I on w ogóle nie patrzył na mapę, o to mu chodziło. <laughs> Skąd ci się to wzięło?
No, na sam koniec.
A ty powiedziałeś, że w pierwszej rundzie biegaliśmy razem.
A to ja nie wiem, co on powiedział.
Ja bym dał na Blacka.
Ja bym dał na
Ja w
Odbiegał od ciała.
Sevena i self-report.
pierwszej rundzie w ogóle nie biegałam z Blackiem, bo w pierwszej rundzie byłam z Wasalem i z Lazy
Ja siedziałem na kamerach.
No już rzuca takie z dupy, że ja mówiłem, że zbiegałem to jest w pierwszej rundzie.
Pigiem. Byłam w ogóle.
Furiata widziałem, jak teczki zbierał. Shiro w ogóle widziałem w meeting roomie nad drabiną.
Wiesz.
Dla mnie Keritos teraz, bo zaczął kurwa jak siedzieć po cichu.
I tam siedziała, więc Shiro też mi sus movement w ogóle była.
Keritos Seven.
Ale no bo szłam tam na koniec, jak jest meeting room, to tam jest
Co ty chcesz ode mnie? Ja właśnie
Musiałem się pozbyć tak, żeby nie udowodnili współpracy z SB.
ten, tam jest task do zrobienia Seven na końcu.
Ja właśnie zbierałem ręczniki.
XD.
No i wróciłam tam
No widzicie,
Furiacika
w dół.
gra tutaj z tymi ziomeczkami jest o wiele lepsza, no, co dużo mówić.
widziałem, jak rozbierał te teczki właśnie.
Nie było ci kurwa tam nie upadło?
Nie no, ja bym dał na...
Nie no co ty. Wszystkie...
Dajcie na Blacka już.
Po
Bo
No to jest
wszystkie...
ogólnie jakbyście byli impostorami, to już byście dali na Blacka i by się skończyło.
Seven self-report.
Ja już dałem na Blacka.
Ale ten, ogólnie to Furiat i Corito nie głosowali jeszcze.
No, dacie na mnie
No wiem, no ale wiesz.
Ale ja na pewno Corito
Keritosie, bo Seven wygra.
Dobra, no,
myślę, że
Nie wiem,
zobaczymy co, czy wygłosują.
No, pozbierałem wszystkie
Keritos.
Furiat,
zaufaj
ręczniki, poprałem.
głosuj.
temu chłopakowi.
Furiat zagłosuj. Szkoda, że Shiro nie podejrzewa.
Dobra, myślę, że tego pożałuję.
Już pożałowałeś.
Ojej.
Już cię kukle bolą?
ja zaufam.
Kurde, czyli... No to...
Znaczy, może to zabrzmiało, jakbym go broniła, tylko nie widziałam w tej kuchni, nie?
Dobra, Shiro jest. No niech będzie.
Muzyczka.
<laughs> Dobra.
O.
Znaczy Shiro.
A ja w ciebie wątpiłem, Seven, przez taką chwilkę.
Dobra, wiem, że taski tego będą były tutaj, no właśnie, tu były te taski, kabelki na pewno były. I tutaj jest ta karta śmieszna, jaka na... Boże, to było na tym, na... O, tu się kabelki zbugowały. Ta mapa jest strasznie zbugowana. Kurczę, po takim czasie mapa wyszła, jest tak pobugowana w niektórych miejscach. Czasem zagra cockpit. O Jezus, te taski to jest jakaś tragedia. Czemu te taski idą mi tak wolno? Za dużo, za duża mapa no też. Masakra. No ale dobra. Udało się wszystko wykonać. No to jest pobugowane, no co to ma być? Przecież tu zrobiłem to wszystko. No czemu mam tu aż trzy kurde kreski? No jakie to jest pobugowane? No co to ma być w ogóle? Masakra jakaś.
Seven.
No ale dobra, zobaczymy, czy Shiro to ugra. Czemu Seven stoi? No dobra, mniejsza. Lazy Pig. Dobra, Furiat naprawił światełko, super. Co robi Seven? Seven ma teraz pewną pozycję. Furiatowi ufa.
Patrzyłem, o co w tym, nie wiedziałem, o co w tym chodzi.
No i...
A gdzie jest przycisk tutaj?
Przycisk na samej górze.
Tam, gdzie masz meeting room.
Jedzie.
Zamykanie drzwi mnie tak irytuje.
<laughs> To jest najlepsze, co można zrobić.
No.
No, co tu robisz, Shiro? Shiro stoi przy przycisku.
W randomowych miejscach te skrzynki od prądu się robią do zrobienia.
To tak kurwa mlaska. Good, dobra.
I to jest, ale to się jebią te karty, bo to jest bad read, a nawet nie too fast, too slow.
O, te karty też są ciekawe, no nie powiem, góra, dół.
To te drzwi zamknął.
No dobra, no taski, no nie wygramy tego.
Za chory
Cały czas drzwi.
No i poster to może zamykać.
Właśnie ostatniego uploada robię pięknie.
No i Shiro, Shiro, no.
A?
Znalezienie tutaj na tej mapie kogoś to też graniczy z cudem, nie?
Kurwa, najlepszy.
Crash.
Najlepszy. Powinien się cicho, Blaku, jak jesteś martwy, wiesz o tym.
<laughs> Ja nie mówię do was.
Bo ja też mogę powiedzieć, że <laughs> słuchaj.
A tutaj to jest wszystko w Gabrumie.
Ja mogę mówić, kto wbił mi, kurwa, komu jebany.
Furiat naprawia drugi. No i nie naprawi zapewne.
Już, kurwa.
No.
Pierdolę.
Ja was w nie wierzę!
Ech.
Jaki
Ej, szczerze, ja chciałem iść do meeting roomu i ja przez pół
Dlaczego od razu tam nie poszedłeś?
No, to się od razu.
Jakby miałeś ją.